Będą marynarze, rybacy i nie zabraknie nawet ośmiornic. Wielkimi krokami zbliżają się jubileusze związane z 260-leciem nadania Świnoujściu praw miejskich i 80-leciem polskiego Świnoujścia. Jedną z atrakcji ma być parada, w której wezmą udział m.in. uczniowie z przedszkoli i szkół. W środę 9 kwietnia w Bibliotece Miejskiej przedstawiciele placówek edukacyjnych losowali dla siebie motyw przewodni przebrania na paradę.
5. Uwaga, uwaga, proszę. Otrzymujesz kopertę numer 5, proszę, otwórz. Otwórz, tak. Tak, proszę, przeczytaj.
I uwaga, uwaga.
No głośno.
Rybacy.
Pokaż.
Rybacy, brawo!
Tak.
Sować numer.
Jaki masz? 12, proszę. Piłeczkę oddaj, bo ona już tutaj.
Tak, dobra.
Otwieramy. Proszę.
Piraci.
Ale pokaż.
O! Brawo!
Brawo.
Ale! Co zabieracie? Tak, wylosuję dobry numer.
8. Już.
8.
Bardzo proszę, czytaj.
Chwila podekscytowania, uwaga.
Ośmiornice.
Pokaż.
Ośmiornice, brawo! Ja nie wiem, jak wy...
Jaki numer masz?
Uwaga.
Nie, nie, pokaż. 6.
6, tak jest.
Ty masz szósteczkę, tak? Dobrze. Proszę bardzo, weź z góry. Czytaj. No, ciekawa jest.
Rekiny.
Pokaż.
Jejku, brawo, rekiny! W wazonie. W misce. Co wybieramy?
No wybierz.
No wybierz jedną piłeczkę.
I 9.
Pięknie. 9, dobra.
Już ci daję, proszę bardzo.
Otwórz. Uwaga, uwaga.
Meduzy.
Pokaż.
Faj, brawo, meduz! Teraz zamieszaj sobie w kulkach, tak. Co?
Jaką masz? 11 jak twoje przedszkole, proszę. Uwaga.
Marynarze.
Pokaż.
Głośno.
Marynarze, pokaż. Pokaż do kamery.
Marynarze, tak, dobra.
Brawo, brawo, dziękujemy.
Brawo. Oczy zamknij.
I teraz pokaż do kamery, co wylosowałeś. Tak jest, 4.
4. Proszę bardzo.
Daj piłeczkę. O. Zrób nastrój.
Uwaga.
Niepewności, co jest?
Syrenki.
Syrenki! <laughs> Brawo!
Trójeczka.
Trójeczka, dobrze, uwaga.
Proszę.
Co ma trójeczka? No, pani dyrektor. O, żeglarze, brawo!
Losujemy. 7.
Proszę pokazać numer do kamery, niech wszyscy widzą. Tak jest, jest siódemka.
Tak.
Nie. I uwaga, uwaga.
Ryby.
Ryby, brawo, ryby będą.
Co masz?
10, dobra.
Bardzo proszę.
Dzięki. Uwaga. Uwaga, szóstka, co wylosowała? Neptun! O, brawo!
2.
Dwa, uwaga. Tą dwójkę zabiorę. Tą do, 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 tą do, do, do. Uwaga.
Muszelki.
Muszelki, brawo! Aj. <laughs>
Tak, jaki? Jedyneczkę, zobacz.
Jaki masz numer?
Bardzo proszę.
Dobra, proszę, otwieraj kopertę.
Co tam w jedynce? O, też ładnie.
Delfiny.
Dolfiny, brawo!
A miejska parada z okazji 260-lecia nadania praw miejskich w sobotę 21 czerwca.